Czy właściwie wykorzystujesz swój czas? Jak często krytykujesz innych? Czy zaczynasz od siebie, czy patrzysz na innych? Moi drodzy, witam Was w kolejnym cudownym poranku motywacyjnym. Krótka czołóweczka i zaczynamy. Witajcie, moi drodzy, w ten piękny, czwartkowy poranek, pełen motywacji, pełen inspiracji. I żeby zacząć dobrze ten dzień, zaczynamy od cytaciku, oczywiście. Posłuchajcie. Poświęcaj tyle czasu na ulepszenie siebie, byś nie miał go na krytykę innych. Moi drodzy, jak prosto jest krytykować innych, jak prosto zwracać uwagę innym, jak prosto znaleźć te wszystkie minusy, niedopracowane rzeczy u innych. A czy nie lepiej byłoby poświęcić ten czas na udoskonalenie swoich umiejętności, tego, żeby być w czymś dobrym, najlepszym, żeby wykonywać swoją pracę sumiennie, starannie, uprawiając sport, żeby mieć odpowiednią technikę. Czy tak nie jest, moi drodzy? Że wygodniej jest nam patrzeć na innych, że wygodniej jest zwracać uwagę na innych, że wygodniej jest powiedzieć, coś mu nie wyszło, a nie patrzymy na siebie. Bardzo długo miałem problem z tym, że oceniałem innych. Tak dużo czasu poświęcałem innym, nie patrząc na siebie, tracąc czas. Czas na udoskonalenie swoich umiejętności, na udoskonalenie tego, co bym chciał zrobić.
I przyszedł taki moment, kiedy powiedziałem stop. Kiedy powiedziałem, przestaję oceniać. Chociaż wiem, że jest to takie łatwe. Szczególnie dla mnie, gdzie tyle lat po prostu to robiłem. I zwracam uwagę tylko i wyłącznie na siebie. Na to, żeby doskonale wypełniać wszystkie swoje obowiązki. Żeby skupiać się na detalach, żeby osiągnąć sukces. Tak, moi drodzy. Moim takim celem na 2022 rok było skupienie się na sobie, na poprawienie tego, co już umiem, na nauczenie się tego, czego jeszcze nie umiem, a żeby być lepszym, a żeby osiągnąć swój sukces. I tego, moi drodzy, wam życzę. W ten czwartkowy poranek obserwujcie innych. Szukajcie jakiejś inspiracji, motywacji do działania, ale swojego działania. A nie krytykujcie, nie obserwujcie innych tylko i wyłącznie po to, żeby się, nie wiem, być może usprawiedliwić? Chyba tak. Usprawiedliwić swoją niedoskonałość, usprawiedliwić swoją niechęć, lenistwo bardzo często. Moi drodzy, z uśmiechem zaczynamy ten czwartkowy poranek. Pełen energii, motywacji, inspiracji do działania. Już niedługo weekend. Ale żeby on był taki pozytywny, żebyśmy mieli czas na relaks, to najpierw musimy popracować. Także miłego dnia, miłej pracy wam życzę w dniu dzisiejszym. Realizujcie wszystkie swoje cele, wszystkie swoje marzenia. I widzimy się jutro, punktualnie o godzinie 5. Do zobaczenia. Cześć!